Tak sobie i przy uszach, i tam.
Akcja.
No i już jest ładnie.
Kadr.
Fajny?
No.
McDonald's, moi drodzy, z całą ekipą.
Teraz to może jest trochę gorzej. A weź się tak przysuń.
McDonald's. McDonald's z całą ekipą.
I wstawić tego.
Pokaż całą ekipę.
Przygotować dziesięć wiader, za chwilę podjadę. No.
Ewa i Sławek vlog.
Kiedyś tak
I Igor jeszcze bez vloga.
<laughs> Igor jeszcze bez vloga.
A tu Donia vlog. A tu Szymon przyszły vlog. Sałateczka, Waldson. YouTuberstwo poszło z przodu.
Ważne tu parkować.
Na, na pauzie jest.
Na pauzie. To nic.
Kanał.
Jajka.
Dobra, to idę po dwa jajka, kiełbasę i dwie bułki.
Od razu wiesz, papier do pieczenia?
Tutaj wbijamy jajo.
Mikołaj, tak jak Martina będzie, nie? Jak Martina mówię.
Dobra, wrzucaj tutaj opakowanie po egg.
Okej. Egg.
One egg. Co, co mówiłeś o tych? O, o tych, że cię nauczyli w pracy mówić egg?
Two egg. No. <laughs> Nie.
Ja tak usłyszałam.
Nie, że, że lepiej nauczyli mnie rozwijać. Teraz lepiej rozwijam niż kiedyś. I że w pracy mi każą myć po każdym egg salmo salmonellę z rąk, żeby czasem nie roznosić. Bo pracuję w kuchni, widzowie.
Tutaj jest woda bieżąca.
Dokładnie. Wybitnie jakieś soap.
<laughs>
Patrz, patrzcie, widzowie, co on robi, nie?
Live, live, zaraz sprawdzę.
O, o. Chłop w szoku, nie?
Chłop bardzo wszedł. Mój operator kamery wrócił. Znowu! Znowu macie vlogi od... Yy...
No to jest aktu- <laughs> w aktualnym tym mm, systemie jedyna możliwość, żeby mnie zobaczyć w internecie.
Okej.
Boli to rośnie. Ła, co robisz? Masz rękę sobie. Nie, dobra.
Co się dzieje? Pokazywałeś już na vlogu tutaj tego, tego koleżkę, bo on jest super.
Nie, nie pokazuję.
Finalista.
Dokładnie. Ocenka będzie drwala robiona first time.
Już jadłem dzisiaj. Nie, nie dzisiaj, wczoraj.
A ja właśnie w kuchni gadałam,
Mogłeś udawać.
Sorry.
gadałam, gadałam z tobą i, chcia, i chciałam ten, i chciałam zapytać, czy to first time będzie.
To nagraj też. Nie, niestety. Ale ten pie pierwszy... Hello.
Hello.
Witam e, wszystkich na kanale Dominika Pandel.
Jedziemy?
Gotujemy razem?
Widzowie, a to mój wynalazek, znaczy nie mój, dostałem takie coś. I to się rozwija. I mamy takie coś. Słuchajcie tego. Kurwa. Się zakładam na głowę. Nie. To jest czapka. I to jest połączone z szalem. I to ma jeden, jeden koniec dłuższy, więc się obwija. I pyk. Gotowe. Pozdrawiam. Można iść y, na zimno. Jest?
Co to ma robić?
Dostosuj.
Powiedziałeś?
Nikt nie nagrywa za mnie.
Zmiana zdjęcia.
O, i teraz...
Zginął mi...
O, jaki kot!
Zginął... Zginął mi niebieski ten. Nie, znaczy nie
Igor zjadł.
Ej, to będzie, mo- to będzie moja świąteczna tapeta.
niebieski, tylko...
Zrobię świąteczny ten. Cicho, pokażę. O, dobra. Pokaż szczurasa, jakiego zrobiłem. Czekaj. Ogon się złamał.
Ogon odpadł? Ogon odpadł.
Robiłam sobie właśnie kawę, a tutaj kurier z paczką od y, Just Nails, więc będziemy otwierać zaraz, tylko no dokończę kawę <laughs> robić. Dobra. O, paczucha. Jak widzicie tutaj już na samym początku to są nożyczki, na których ja pracuję. E, I moje już się po prostu trochę stąpiły. Dlatego te. Tutaj mamy rękawiczki. Są czarne. Mamy następnie bazę grafen z Excellent, białą hybrydę z Boskiej i trzy żele z Excellent. Jeden jest French Pink.
Także fiu, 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 fiu. Ekstra. Kolejny kolor żelu to jest Light Skin. I o! Ja już mam ten kolor żelu ogólnie. I bardzo dobrze wszystkim się podobał. I tutaj pokażę wam. Tutaj mamy Light Skin i to jest to samo chyba. Mm, tylko to jest to, tylko tutaj jest inne opakowanie, ale to jest to samo. I trzeci żel to jest cover. Także zobaczymy. Uuu, też ładny. Okej. Jestem zadowolona. Dostaliśmy też oczywiście krówkę z Just Nails. I to jest jakiś kod rabatowy. Ła! Mam na zakupach. Słuchajcie, nie ma co wychodzić z domu za bardzo. Takie coś kupiłam, zobaczymy, może tutaj będzie się pasować. Jakieś dwie torebeczki, bo mi się podobały. Tutaj jakieś słodycze, jakieś inne rzeczy, herbatki, herbatki, kalendarze, kremiki, sera i takie coś. Bo moje się zepsuło. I tak.
Swoim też.
Jest lepione. Tutaj towarzystwo. Tutaj inne towarzystwo, tam ser.
Uj.